Już przed rozpoczęciem chciałem Was zaprosić do subskrybowania tego kanału. Identyfikator podmiotu S C P pięćset dwadzieścia dziewięć. Klasa podmiotu bezpieczna. Specjalne czynności przechowawcze. Jak na razie brak udowodnionych konieczności żadnych środków ostrożności. Josie wykazuje oznaki czułości, a na tym etapie badań nad obiektem została wydana zgoda na jego poruszanie się po najbliższych piętr-, najniższych piętrach obiektu. Personel nie został upoważniony do karmienia S C P pięćset dwadzieścia dziewięć serem. Obiekt wpałby w stan złego samopoczucia w wypadku dostania nieodpowiedniej dawki pożywienia, w tym wypadku sera. Opis. S C P pięćset dwadzieścia dziewięć wyglądem przypomina małego domowego kota Felis catus z szarymi piegami. Część zwierzęcia od końca klatki piersiowej od ogona wydaje się nie istnieć. Ciało kończy się od-, gwałtownie, jakby ucięte na dwie równe części. Pomimo faktu, iż brakuje mu tylnej połowy ciała, zwierzę nie ma problemów zdrowotnych, a porusza się jak gdyby jego zad był na swoim miejscu, na przykład chodzenie odbywa się jak u normalnych kotów. A jakiś czas po karmieniu ruchy S C P pięćset dwadzieścia dziewięć sprawiają wrażenie, jakby chciał wydalić produkty przemiany materii. Przekrój nie wyświetla wnętrze ciała zwierzęcia, jest ono całkowicie czarne i pochłania wszelkie nie-, niewidzialne fale świetlne. Jest, jest on nie, nieznacznie uległy w dotyku. Interakcja z obiektem, delikatnie głaskanie daje czasami reakcję pozytywną, zaobserwowane mruczenie. Zazwyczaj pro-, doprowadzi do zawrócenia się przeciwko agentom z wyciągniętymi pazurami w pozycji gotowej do, do ataku. Zadrapiania nie wykazują anomalii. Tylne części ciała obiektu mimo takiego wrażenia nie, nie jest niewidzialna. Pobieżne badania pokazały, że nie, nie ma niczego, że nie ma niczego od klatki piersiowej w dół. Testy D N A wykazały, iż zwierzę zdaje się być płci żeńskiej.